Cześć dziewczyny! E, Dzisiaj będziemy testować kosmetyki, ale ponieważ akurat otwieram e, Coca-Colę, to przy okazji dam świetną poradę na to, co można zrobić za długą słomką. Bierzemy nożyczki, skracamy mniej więcej o tyle i tak, to wkładamy tutaj do puszki, wtedy nam jest na pewno wygodniej pić i gaz tak nie wypycha słomki, a to nam się przyda do wciągania różnego rodzaju dopalaczy, czy mocarza, czy kokainy, czy amfetaminy. Wiadomo, wkładasz do nosa, ciągniesz ścieżkę i jest to bardziej na pewno higieniczne niż przez brudne pieniądze. Dobrze. Jest bardzo dużo firm, które na rynku mówią, że mają świetne i dobre kosmetyki. Sprawdźmy zatem, jak dobre są te kosmetyki. I oto e, pierwsza dla mnie, e, myślę dla wszystkich dziewczyn bardzo ważny kosmetyk, pomadka do ust. Ja, słuchajcie, dzisiaj będę testowała pomadkę do ust firmy Maybelline e, numer trzysta dziesięć i e, Lip Tint by H and M. Lip Tint by H and M, tak? E, kolor dokładnie jest on w chuj różowy, tak z tego co widzę, ale nie nazwali go w ten sposób. Hot Pink, tak go nazwali. Widzicie też na H. Teraz będziemy testowali, czy te pomadki są dobre. <laughs> Zaczynamy. Kolor. E, powiedziałabym taki róż łamany na fioletowy lekko. Elegancki kolor, tak? A teraz sprawdźmy jego konsystencję, czy, czy nam ona odpowiada, czy ta pomadka jest dobra, tak jak zapowiadał producent. Mm, jest ona jak masełko i jest, e, hmm, jakby wam to powiedzieć, jest, o. Nie, ta pomadka nie jest dobra, tak jak zapowiadali producenci i nie radziłabym jednak, żeby próbować i testować jej konsystencję. E, sprawdźmy zatem, mam nadzieję, że w przypadku... Gdzie jest ta druga pomadka? O Jezu. Gdzie jest ta druga pomadka? Spróbujmy jeszcze H M. Jak duża firma, prężnie rozwijająca się, jak smakuje ta pomadka? <laughs> O, jest równie... Nie wiem. A teraz chciałabym wam pokazać, jak wygląda moja łazienka. I też zostawia ślady na zębach. Chodźmy dalej. Ja nie wiem, jak wy dziewczyny, które testujecie kosmetyki, sobie radzicie, ale ja słabo. Proszę, tak wygląda moja umywalka, która się nie da domyć po tak dobrym produkcie. Można sobie ją rozcierać, proszę. A ja pluję na różowo.
Także może są jakieś dziewczyny, którym odpowiada e, testowanie kosmetyków w tym kraju. Na razie nie jestem za, a już na pewno nie poleciłabym tych kosmetyków jako dobre, o dobrej konsystencji. Co prawda, jak widać po mojej umywalce, świetnie się trzymają, ale naprawdę przełyka się je średnio. Na szczęście drugi produkt, który będziemy dzisiaj testowali, bo spodziewałam się, że może być to bardzo niedobre. Płyn do ust. Eee, mam nadzieję, że okaże się lepszy. W smaku beznadziejny. W smaku naprawdę, oh, aż mi łzy poleciały do oczu. Także no ja nie wiem, dlaczego oni zawsze mówią dobry produkt, a okazuje się, że nie smakuje on tak, jak powinienem. Niedobre. Teraz, moi drodzy, też bardzo ważna sprawa dla każdej dziewczyny, mianowicie pianka do włosów. Więc sprawdźmy, jak działa pianka do włosów marki L'Oreal. Pachnie bardzo ładnie. To trzeba przyznać, że od razu ma się ochotę taką piankę nałożyć na włosy. Proszę bardzo. E, powiem Wam, że do tej pory z tych wszystkich... Oj, trochę mi się włosów z głowy ucięło. Że z tych wszystkich produktów pianka do włosów firmy L'Oreal, jeszcze raz ją pokażmy, wydaje się być najsensowniejsza. Naprawdę. Lakier do włosów. Myślę, że każda z nas, tutaj proszę taki mam lakier do włosów, będzie testowała lakier dokładnie w ten, w ten sam sposób. Jak mocno zaklei on nam twarz, więc najlepiej spróbować na otwarte oczy, bo wiadomo, że wtedy działa albo nie działa. Otwieram oczy i nastawiamy się, psikamy. Aaaa! <laughs> Uff! Dziewczyny, dziękuję, że byłyście ze mną, dziękuję, że towarzyszyłyście mi przy testowaniu kosmetyków. Niestety pomadki nie okazały się tak dobre, jak myślałam, natomiast na szczęście dwa inne produkty uratowały e, <laughs> ten testing i to testowanie kosmetyków. E, co ja mogę powiedzieć Wam na zakończenie wieczoru? Taka moja drobna domowa rada, e, pomocna rada, powiedzmy perfekcyjnej pani domu, tak? E, jak zaoszczędzić na drinkach? Musimy mieć do tego takie gąbeczki, jak nakładamy na twarz. I mamy resztkę wódki. I nie stać nas, żeby kupić więcej wódki. Więc co robimy, słuchajcie? Wkładamy gąbeczkę do miseczki.
Wygląda to tak. I wlewamy tutaj resztkę wódki. I niech ona dobrze wsiąknie, ta wódka. I teraz słuchajcie, może to nie jest bardzo, powiedziałabym, no nie za przyjemne, ale na pewno, zaufajcie mi, działa. Bierzemy tą gąbeczkę i wkładamy sobie ją po prostu w pupę. I jak sobie ją włożę, troszeczkę to szczypie, jest to troszkę nieprzyjemne, ale zaufajcie mi, że jedne, jeden taki wacik nasączony wódką, po prostu wkładam sobie ją w pupę. Aaa, szczypie, ale kopię i za pół godziny będę tak porobiona, że nie będę wiedziała, jak się nazywam. A wydałam na to, no nic, resztka wódki i wacik, który, hu, jak szczypie. I tak mam. Dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie, dziewczyny. Bawcie się dobrze, przekazujcie sobie to wideo dalej. Nie ma za co, naprawdę, zawsze służę dobrą radą. Klaudia Klara, pa.